Nie musisz tak przy wszystkich.
<laughs> Jaki ty jesteś głupi, Boże.
Cała prawda o Moćku.
Co? O co?
Będzie udany streamek, już to czuję. Hej, ha, o, ra, pa, para, o, ra, pa, para, hej, ha, hej, o, pa, pa, para.
Siema! <laughs> Ale co, ale co to jest? Stary? Co to jest, ej? Seven likes, seven likes is all I need to make the number equal under my <laughs> YouTube video. Co, to może przejdziemy już, no, że tak powiem, do gry, do gry, do gry Dead by Daylight. W ogóle Faren ma bardzo pocieszny, miły głos, ale i tak teamsiami.
Normalnie wiesz.
No i widzisz,
No wiadomo.
<laughs>
jaka dyskredytacja? Nie, to teraz co się wydarzyło jest smutne i przykre, tak?
No tak.
Why?
No.
<laughs> Nie, misia nie ma nic przeciwko. <laughs>
No nie, no nie.
<laughs>
<laughs>
Gdzieżby?
Jaką mapę chcecie? Powiem ci, Faren, naprawdę masz mega pocieszny i miły głos i jesteś w ogóle fantastyczną osobą. Ale i tak jesteś podsiami w kategorii super osoba.
<laughs>
Hmm.
Ogólnie to cieszę się, że kupiłeś V R-a, bo też mam to w planach i będzie fantastycznie pograć. Ale jak misia kupi, to będę grał z nią.
Mhm. Dobra, w porządku.
Spoko, to już jest, to ja wam powiem coś. Jak siedzimy w trójkę na Discordzie, to Patryk mówi tak: stary, patrz co, nie? No i co? Tylko Faren patrzy, bo mówi stary, patrz co, nie?
<laughs>
Także coś za coś, kurwa, Faren, coś za coś.
<laughs>
Mnie przynajmniej widzowie lubią. Że to mnie Mociek nie lubi.
No tak, no tak. Dzwonnik z Notre Dame.
No.
Przykra prawda? To nie jest ani przykra, ani prawda.
To jest prawda.
A ja mówię stary tylko dlatego tak, że jestem ze streamów przyzwyczajony.
Poszedł. Właśnie, stary.
No właśnie nie, bo najlepsze jest to, że mówisz stary, patrz to i Faren wchodzi na streama, ja wchodzę na streama, ja się wypowiadam, a ty nadal mówisz do Farena.
<laughs> Niemożliwe to...
Nie ma tak wcale.
Niemo, niemożliwe to jest.
Jest! Jest, ale nie będę, stwierdziłam, że nie będę zwracać na to uwagi, no co?
No i zwróciłaś uwagę na streamie, aha.
Się nie dopierdalać. No bo to już, no bo jest na streamie, bo już taka sytuacja wynikła, tak?
O właśnie.
Ty pokłóćmy się. Zrób, zrób,
Nie, daj
Właśnie, o.
ej zrób, misia.
mi kurwa spokój, bo na Baldura pójdę.
<laughs> Zrób mi dramę, misia.
Cała prawda o Moćku.
Co? O co?
Jakbyście znali Moćka prywatnie, to byście go wcale nie lubili.
No to jest akurat normalne, ale... <laughs>
Nie no, kurwa, no to mówię, że to coś wymyślić, to wymyślam i jeszcze mówisz, że... Nie, no nie, dosyć mam.
Idę ściągnąć, spoko? Aha, ty też tu jesteś. Idź tam, dobra? W tamtą stronę. Dobra.
Naucz mnie, Faren, jak się ściąga.
Podchodzisz, patrzysz głęboko w oczy.
No. No.
I ściągasz.
Łapiesz za bioderka, unosisz do góry.
<laughs> Dobra.
<laughs> No.
Dzięki, Faren. Nie ma tu szafki. <laughs>
<laughs> Latarkę masz w łapie, tak przypominam.
No ale się odwrócił, no. Słyszę przez ścianę, że tu kręcicie.
A no.
Hmm. Idę to sprawdzić.
Aha. Fajnie, jakby mnie ktoś ściągnął, co nie?
O kurde.
Hmm, tu mało co szafek jest.
Ja jestem oldschoolowym świrem.
No i za tą próbę to nie powinienem ściągać, aha. Dobra próba, <laughs> Patryś.
Sorry, miałem laga. Halo?
Halo?
A ram, zam, zam.
Ale lagi.
Ja pierdzielę ten internet znowu. Nie, no no i stary, ja nawet nie wiem, jak on mnie powalił.
Ła.
Biegnę, biegnę, stary, i mnie odłączyło.
No, bez kitu. No właśnie tak się składa, że miałem drugi ekran i na szczęście widziałem lagi.
No właśnie.
<laughs> Bo tak to bym cię osądził, że coś źle zrobiłeś, nie? Może wysta- wystarczyłoby coś poprawić w swoim gameplayu i na przyszłość by się to nie zdarzało, ale jak to lagi? No to, to nie poradzisz, nie poradzisz, no.
No lagi, lagi.
Widzisz, jak się skrada.
Ale ja nie wiem, co ja odwaliłem, szczerze.
Nie.
Strasznie. O co ci chodzi, Szynas, ale cisza?
O!
<laughs> No drugi raz.
Gadaj cały czas.
Drugi raz tak piszesz dzisiaj, no. Dzięki, Faren.
Spoko. Ja specjalnie się w tej ścianie zablokowałem, żeby wziąć hita właśnie. Taki był plan od samego początku.
Dzięki, Faren, dzięki, że specjalnie się zablokowałeś w ścianie. Ja myślałem, że serio chciałeś wziąć hita.
No pewka, przecież mówię.
Przecież mówię.
Ała, ała! Widzisz, życie za ciebie oddałem, jakby nie było.
No właśnie. Yeah, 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 ale dostał stuna i zrobił tak.
No miło.
Beknął?
Yeah! <laughs> Dostał drugiego stuna. Yeah!
No nie mogę, ale z ciebie bully.
Yeah! Zostaw mnie, dobra?
Oj, oj, oj. Kłopoty Najmana się dzieją w meczu.
Halo, co Wojcieszek robi?
Zdjął właśnie, dobra.
Zdjął.
No dobra.
Zdjął właśnie mnie. Moglibyście się od niego pouczyć.
Idzie do was, spoko?
No dobra, to teraz będę biegał koło ciebie. Żeby cię zabezpieczyć.
<laughs> Już tak robiłeś.
<laughs> Tak?
No, ze ścianą.
Zawsze tak robię. A, to prawda. A, to nie specjalnie, dobra?
<laughs>
To żadna faworyzacja i tego typu.
Spoko, stary.
Uuuu.
Mi świecisz przy sobie, k***a.
<laughs>
Ale biegamy sobie wokół stołu. Ła, ła.
<laughs>
Jesteś we mnie.
Nie musisz tak przy wszystkich.
<laughs> Jaki ty jesteś głupi, Boże.
Boże, przestań.
Przyjemnie w ogóle.
Przestań. Idę do piwnicy z nim, lupuję w piwnicy go.
No jak jest na mnie, to jak?
Ale biegam, ale biegam.
Bo się nie udało, co?
Nie no, udało się. Dobiegłem do piwnicy.
<laughs>
Co za... <laughs>
Jeny.
Co za... No nie mogę, co za typ! <laughs> No ja nie mogę, co za typo! Dałbyś już ten spokój z tym gonieniem, co? Ty misia.
No.
Ja nie mogę, co za typ!
A to tyle chciałeś powiedzieć?
Tak.
Daj se siana, ty piarzu.
Daj se... <laughs> Daj se siana, ty piarzu. <laughs> Ja nie mogę, co za typ. Co za typ. Daj se siana, typie. <laughs>
Co się dzieje?
Nie mam pojęcia.
Co za typ.
<laughs> Aż się popłakałem, jak to zobaczyłem.
Co sp- w ogóle, nie?
Najlepsze osiemnaście sekund, jakie ktoś dla mnie zrobił. No, no i bajka. No i bajka. Co, moi drodzy, dziś było wspaniale. Aż się tak wybawiłem, że już nie mam siły. Jakby kogoś nie było, to zapraszam na Discordzika, a jak ktoś chce zobaczyć kocika, no to tam jest, są dwa kocury. Czyli jeden kotek, drugi kocur. To ja i mój kot. <laughs> Na Instagramie re- relacje. Dzięki, że byliście. Na razie.